Co tam?
Wyglądasz jak ufolodek, ale... Wiesz, jak dzioban. No, a we wszystkim w dzisiejszym odcinku ekspert od dronów, oczywiście ja. Dzisiaj wszystko powiem, jak z tymi dronami było, także moi drodzy, pomalutku. Odezwał się, odezwał się w komentarzu jakiś ekspert, widzę to z zachodniej Polski, przestraszony. Od razu taka opinia, że ja czerpię wiadomości z, chyba z telewizji Trwam i Republiki. Taka typowo pogarda z zachodniej strony Polski. Taka typowo pogarda, część osób bardzo przestraszanych jest. Moi drodzy, my tu się wcale nie boimy. Słuchajcie, my jesteśmy twarde mecenasy. My jesteśmy twarde mecenasy. Takie styropiany to u nas codziennie spadają.
No pamiętaj, Gabryś, masz teraz mi bajki opowiadać.
Jest ci wygodnie?
No, jest mi ciepło.
Masz na łóżko.
O, ale zaraz mi przytłumia ucho. Ja muszę uszka słyszeć. Coś się zsunęło.
Masz strasznie mały łeb.
Łeb ma krowa. Ja mam główkę jak makówkę.
Masz...
I małe uszka, ale...
Ja nie mam rękawic.
No to do widzenia.
I zasuwaj.
Zasuw. Dobra, ale nie dość tak z góry, bo zaraz ja się usiądę, a nie... No i tak jestem w tyle przez ciebie. Będę ostatnia.
Cały czas leci temat dronów styropianowych. Sprawdzamy, czy może gdzie w krzakach coś się znajduje. Powiem ci szczerze, jakbym znalazł, to bym go podjął i bym go zrobił z nim statek latający. Nie nagrywaj zduniak tyle.
No, sizu.
Paweł, weź się za robotę.
Zostałam w tyle przez Jarka. Teraz wszyscy muszą mi pomagać. Mam ciężką głowę.
Czekaj, przejdę sobie.
Kurwa, skąd mu to?
Ogromne.
Takie ja nawet na, patrzyłam na internecie.
Aha.
Porównywałam.
O ziołach mówimy. To to żywe, a to, a to chce, chce rosnąć. No i do przodu. To już nic nie ma.
Podjeżdżę już.
Same kości. Dobrze, dobrze. Dwa.
Myślałem nad odcinkiem A S M R ze zbioru tytoniu, złupania jego, złamania. Nie wiem, czy to wyjdzie, zobaczymy. No, jest tych liści. Ostatnie dwa kontenery.
<laughs> dwanaście liści? No widzisz, tyle wcześniej nie było i aż się urosło. Mm.
No, u mnie też jest dużo. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. O. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Dobra.
Zobacz, jaki wspaniały ciągnik tam jedzie.
trzydziestka Anka Żyleta. Proszę cię, przecież T dwadzieścia pięć jest bardziej zaawansowanym ciągnikiem. A powiedz,
Czyżby to był ktoś należący do sekty trzydziestki?
prawdopodobnie, sekta trzydzieści pojechała. A niedługo troszkę będzie opisu z T dwadzieścia pięć. Oczywiście z bardziej zaawansowanego ciągnika niż trzydziestka. Wyobraź sobie, siadasz do nowej T dwadzieścia pięć, prawda? I chcesz sprawdzić, ile masz paliwa. I co tam jest? Wskazuje ci wskaźnik. A jak sprawdzisz w trzydziestce paliwo? Musisz szukać patyka.
Ale jeszcze śmiałam się wczoraj z tego, jak mi złapało <laughs> i nie chciało puścić. Oj! Oj! Nie, nie przyduszę do siebie! Gdzie ugryzie? Dzisiaj tak pszczoły nie będą latały. Sio! No, osy dzisiaj latają.
Mhm.
Oj.
Ej.
Dasz radę?
Dam. Mhm.
Miało być lżejsze.
No miało być, miało być.
Ja w czwartek widziałam pieska na deszczu w takim skafanderku. Mówię do Krzyśka, jeszcze troszeczkę z parasolką będzie szedł taki piesek. <laughs> Ale dosłownie skafanderek miał i taki kapturek mały na głowę. No. Te czarne oczy tak ci się świecą jak diody. <laughs> Ej, Jarek.
W końcu się Jarek uśmiecha.
Powierzy.
Chyba ktoś tam ziemniaki kopie. To słyszę od czasu do czasu. Traktor gazuje.
No.
Hmm. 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 To, to łatko, śmieszne.
Hm.
Coś tylko kartofle kopie, słyszę. Traktor.
I tu kichę. To weź, no. Hej. Jak tu głowa?
Jakaś się śpiąca zrobiłam.
Jak to wygląda? O, fajnie. Nagrywa się? <laughs>
No kurde, żebym się na darmo nie męczyła.
No, rwi, rwi.
Tym jeleniem.
Jeździłeś w tym roku gdzieś na szumy, czy gdzieś? Na szumy, czy gdzieś jeździłeś w tym roku, dziewczyno? Nigdzie?
Nie no, byliśmy gdzieś tam.
No, no to już lepiej. <laughs> No nic, tak to jest. Ten typ tak ma. Ale ostatnio siostra mi opowiadała, tak fajnie. Mówię do niej, o chłopaki, tytoń rozładowywali. A ja, nie, to było inaczej. Tydzień temu przyjechała do mnie siostra i siedziała. A niech przyjedzie. I tam opowiadała o swoich dzieciach, o szkole, o pracy, nie? Bo w szkole pracuje. No i tak tam zeszło do, prawie do pół do dwunastej. A już miała jechać, ale Krzyś przyszedł.
A to nie było dwa tygodnie temu?
No jakoś tak, no, może i dwa tygodnie temu. I kurde, taka byłam, a wtedy właśnie ja byłam trochę niewyspana. I ona do mnie mówi, później coś, ja mówię, kurde, miałam podłogi pościerać. No trudno, a sobie to pościeram. No w sobotę po południu, no pościerałam sobie podłogi. A wczoraj też wyciągali tytoń Artek z Krzyśkiem. I sobie myślę, dobra, mam dzisiaj spokój, to sobie pościeram. I nagle się Artur pojawił w domu. I ona tak mówiła, nie ma, nie ma nikogo w domu, zacznij myć podłogę. Nagle ci się ktoś pojawi. No i ja mówię, no kurde, przecież wyciągacie liście, nie? A on mówi, przerwa. Kurczę, ja na schodach z mopem, a on mówi, no ale ściągnął buty. Śmiałem się, ona to samo mówiła. Mówi, czekaj, mówi, zacznij myć, zaraz ci się ktoś pojawi. I to nieważne, czy to będzie wieczór, czy to będzie środek dnia. Faktycznie, coś w tym jest. Ale żebym się wczoraj normalnie śmiała sama do siebie. Sio! Ale dzisiaj rano taka była mokra trawa, tak mi zapaciali, że to znaku nie widać. I Jarek tymi robotami kosi trawę. Też ta trawa taka mokra się teraz nosi. Przylepia się do butów. Sio! Ła!
No coś mnie atakuje. Fuh, mi się gorąco zrobiło.
O, masz.
Mm.
Kurwa, schudź jak ten pies.
No, tu były deski.
Aj, kurwa.
Deski zostały zapomniane.
Zwykle. Nie.
Ojej, mi tak i gorąco, i ciężko, i mokro, mi wszystko jest. No. I jestem śpiąca. Jeszcze lepiej. Spałam jak aniołek. Nie wiem, jakoś kurde, tak to szybko minęło. Mówię do Jarka, nastaw mi budzik, bo mam od poniedziałku do piątku, a w sobotę to jest L B, dłuższe gnicie. I sobie myślę, no bo zaśpię. Ale kierowcy powiedziałam, że ja w sobotę przyjdę na pewno. <laughs> To miał na mnie czuwać. I ten, ale nic, budzik mnie obudził. I bigusiem. Nawet czekałam na niego. I dobrze. Tak ma być. A Krzyś przyszedł dwadzieścia pięć po. No, ja byś mnie obudził. Ale co wam powiem, to wam powiem. Ja nie wiem, czy po południu padać nie będzie.
Jutro mam padać.
Jakoś tak.
dwadzieścia cztery wieszaki. I tak wygląda praca nosiciela rwacza i stołkarza.
<laughs> Kurwa.
Jaką masz rolę? Jak się twoja rola nazywa? No powiedz coś śmiesznego.
Ja tu jestem od... Ja tu jestem od wszystkiego.
Tak?
Ja muszę mieć na głowie deski, wieszaki, wszystko. To wszyscy przychodzą gotowi. Oczywiście pracownicy, pracownicy przyjeżdżają do pracy, ale te pracownicy domowi, no i nic nie mają na głowie.
Gotowi do pracy. Nic.
Pan redaktor zawsze sprzęt nagłaśniający i dziki, a ja resztę.
Ja jestem, ja jestem od energii.
Tak, ktoś tam fajnie napisał, o, pan ma dużo na głowie. Dobra, nie mam nic na głowie. <clears throat>
No, masz dużo na głowie.
Samo to się wszystko robi, moi drodzy. Samo się wyciąga z suszarni, wszystko się samo robi, no. Szczerze powiem, że mam dość tego roku. Ja już się patrzeć nie mogę na to, wiesz? Uwierz mi, jeszcze kiedyś takim zapałem.
W styczniu zatęsknisz.
Z zapałem, jeszcze kiedyś robiłem takim zapałem, nie wiem, może ja już jestem... Mam takie przesilenie tytoniowe? Nie wiem.
<laughs> Jesteś.
Wiesz co, ja bym wolał już gwoździe prostować. Także zapraszam na odcinek z prostowania gwoździ, z głaskania kota, robienia wina.
O tu będzie. O tu i tu.
Także tu wszystko będzie. Słuchajcie, będą codziennie odcinki, ale nie z tytoniu.
A tu jest Nikoś.
O.
Przechrzcili mnie.
Nikoś. Dawaj Nikoś.
Saakaszwili.
Nikoś po prostu też gra na tym, tak? Robisz mu przemowy pogrzebowe? Umiałbyś takie? Nie? Ale nie, nie uczysz się?
A gdzie?
Dlaczego? Tak wiesz, dzisiaj rodzina, witamy.
Nie, nie dałbym rady.
Tak? A kazanie byś powiedział?
O!
Co? Może przyszły ksiądz będzie. Ja mógłbym kazanie strzelić, wiesz? Umiałbym.
O czym się powiadał?
A, o życiu.
Co towarzystwo?
Księdzem trzeba było sobie znaleźć jakąś ładną gospodynię. Niechby rosołu gotowała codziennie. A tak muszę zapierdzielać tutaj.
Ej, jaka to bajduła, nie? To już tak wodę leje, ten nasz kocisko. Już się lepiej nie da.
No, zawsze. Coś się dzieje niedobrego.
On już poetą został już. Księdzem został, ludzie.
Co tam, panie redaktorze?
W porządku, dobrze.
Jeszcze to ciężkie, żeby... Ostatnio były takie leciutkie.
Czekaj, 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 spadnie, cofnij.
Czekaj, czekaj, czekaj.
No.
Jeszcze. Nie ma deski, to jeszcze, jeszcze gęste.
No, ciężkie dziady.
Tamte lekkie były. Krótkie.
Nareszcie mam uwolnię.
Ha, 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 ha.
Nie wiem, jakie historie sobie mogę puścić.
No nie wiem jakie.
Wszystko puszczę.
<laughs>
No i mam nadzieję, że obraz jakiś ładny w miarę, miły do oka. Tak wygląda nasza praca. dwudziesty trzeci kontener.